Jest ktoś na live, czy nie? Mm. Elo mordo, no elo, elo. Mm. Dobra. Tu sobie obejście, jak jest ten trailer, a ja wam nie przeszkadzam. Na odcinku, no, mogę być.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries And watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. No, no. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
Mm, więc co? Mm, obejrzeliście? No wiem, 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 pasowało, co nie? Mm. Czemu tutaj nie ma dźwięku? Uhuhu.
Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi.
Mhm. <laughs>
Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć. Jest już południe. Obiecałeś Ciri, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Vesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami.
No to na razie.
No, na razie.
<laughs> Jakiś klucz mamy znaleźć. Tu? Dobra.
Stary wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła. Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
Yy. Co?
No fajne, fajne na serię.
Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Ej, to co robimy może taką serię na live'y, co?
Dałeś jej tę cegłę?
Z Wiedźmina.
Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co?
A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Mm. Mm. Nie wściekaj się na nią.
Nie wściekaj się na nią.
Jak tu się nie wściekać? Nic poń musi robić wszystko po swojemu.
I to w niej lubisz.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć. Natychmiast.
Wiedźmin?
Zabijanie potworów to nie żarty.
Stówkę. Wiedźmin stówkę kosztował.
Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole.
O, to najlepsza.
Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie! Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź. Myślisz. Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Mm, to później. Dobra.
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków. Tych bez skorupek.
Fuj!
No właśnie, więc lepiej bądź grzeczna. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
Yy, pewnie.
Nie tym razem. Wierz mi, lepiej, żeby Vesemir długo nie czekał.
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Algula od gula.
Po pręgach niczym u Pantera Tigris w Zerikanie żyjącej i Fizes niezdrowo bladej.
<clears throat> No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział, ale i tak powinnaś była zapytać, czy...
Przecież spałeś, wujku Vesemirze.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
No fajna, fajna gra.
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania. Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu?
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz. Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny?
Przejdźmy od razu do treningu dowolnego. Ile można wałkować elementarz?
Mm. A czemu głosu nie ma? Tak dziwnie.
Też to mała diablica. Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
Znalazłaś ten hełm?
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
No. Spoko, spoko.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Hmm.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się Dziki Gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
To tylko sen.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak. Coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak, coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
No, film bardziej.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum?
Mm.
Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
Ej, Michał, do której będziesz?
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
Michał, do której będziesz? Tak chcę wiedzieć, do której live'a robić.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Dwa, trzy dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli. Czekaj, słyszysz?
Słyszę i czuję. Ule.
Kończysz? Uf, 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 kurde. Dobra. No to dobranoc. To ja jeszcze zrobię chwilę tego live'a. No i to.
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady.
To pa, Michał.
Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenie?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba Królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Jedziemy! Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Kto jest na live, bo widzę, że jest jedna osoba.
Teraz wolniej. Dalej, Płotka, dalej! Wolniej.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc! Na bogi!
Jutro rano?
Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
No dobra.
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy.
No pa.
Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
A co cię to obchodzi?
No bo... Tu, tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł, zwłaszcza że trzeba oczyścić twoją ranę.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
Więc to będzie na tyle i trzymajcie się.